Dayan Zhanchi dwa na dwa w wersji pięćdziesięciomilimetrowej. Waży około siedemdziesięciu dwóch do siedemdziesięciu czterech gram. Przychodzi do nas w kilku wersjach, między innymi czarnej czy białej. Kostka od razu po wyjęciu z pudełka jest bardzo przyjemna. Rusza się bardzo szybko i ma genialne ścinanie zakrętów. Naklejki wykonane są z super jakości folii, ładnie kontrastują ze sobą i wszystko wygląda przejrzyście. Jeśli chodzi o samą budowę kostki, to klocki są takie same jak w Dayanie Zhanchi. Tu mamy obudowę narożnika. Na sam koniec przykładowe ułożenie. mister Sausage, recenzja filmowa. Polecam.